A ja teraz zabieram Was na plan serialu M jak miłość. Ostatnio byłam trochę mniej aktywna na Instagramie, bo właśnie codziennie mamy zdjęcia. Wiem, że wczoraj był finał sezonu, wiem, że było Wam przykro, że tak wcześnie serial się skończył, ale nie martwcie się, my cały czas dla Was nagrywamy. Te odcinki, które teraz nagrywamy, to są już jesienne odcinki, które zobaczycie we wrześniu, w październiku, kiedy za oknem już powoli pogoda będzie coraz gorsza, to my będziemy pokazywali Wam piękne lato, na które nie ukrywam też czekamy, bo jest trochę zimno. A to jest nasz make-up bus. Tutaj się malujemy, tutaj się przebieramy. Stoi w pobliżu domu, ponieważ w środku jest ekipa, jest sprzęt, no i oczywiście przygotowane są pomieszczenia pod nagrania, więc my wszystko tutaj robimy na zewnątrz. Ja już jestem w stroju Kingi. Dzisiaj w domu mamy wielkie sprzątanie, więc jestem ubrana na sportowo, a tutaj właśnie są nasze kostiumy, nasze rzeczy prywatne. A teraz podpinamy mikroport. O, zobaczcie, to urządzenie małe. To jest mikrofon. A teraz musimy nadajnik tutaj z tyłu zamontować. Często używamy takiego pasa, żeby nie było widać pod ubraniami, ale dzisiaj mam długą bluzę, więc mogę włożyć za spodnie, ale tam wesoło u nas w charakteryzacji. <laughs> No to zapraszam Was na plan. Jesteśmy już gotowi, wszystko jest już ustawione, jazda jest gotowa, już nas wołają przez krótkofalówkę. Także kochani, yy, zapraszam na kolejne storki. Jeśli mi się uda, to będę pokazywała Wam, podglądała to, co tutaj się dzieje, specjalnie dla Was. Za to bardzo lubimy naszą pracę. Co dzisiaj robisz?
Dzisiaj mam cudowny dzień. Boli mnie kręgosłup i leżę <laughs> przez cztery sceny na sofie i się nie ruszam. Ruszam tylko swoją jadaczką. A, jeszcze ty mnie masujesz i smarujesz mnie kremem przeciwbólowym. No to to już w ogóle żyć nie umierać.
Prawda? Hashtag I love my job. <laughs> No dobra, ale nie jest wcale tak kolorowo. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Mała demolka. Dzisiaj nagrywamy wielkie odgruzowywanie deszczowej. To jest naprawdę fajny wątek i Wam też polecam, żebyście zrobili takie gruntowne porządki u siebie, zwłaszcza teraz, kiedy jest wiosna, kiedy jest lato, jest siła, jest energia, żeby po prostu pozbyć się zalegających rzeczy, żeby móc oddychać pełną piersią. My też się cieszymy, a tym samym będziemy przeprowadzać jakiś remont tutaj na deszczowej. I jak myślicie, w jakim stylu zrobimy deszczową?